Turniej piłkarski, wiele sentymentalnych spotkań oraz dziesiątki odznaczeń i nagród. W taki sposób swój jubileusz uczciła Koniczynka Ocice. Piłkarze z tarnobrzeskiego osiedla grają już od 30 lat. Okrągłe urodziny były okazją do wspomnień i podsumowań, ale także snucia planów na przyszłość. Czego z okazji urodzin można życzyć Koniczynce Ocice? Koniczynka Ocice powstała w 1994 roku i jak w każdym klubie były wzloty i upadki. Nie brakowało pięknych wygranych, ale także przykrych porażek. To wszystko można było wspominać w ramach jubileuszu. Z perspektywy czasu przełomowym wydarzeniem był pierwszy awans do A-klasy, który miał miejsce na przełomie XX i XXI wieku.
No taki pierwszy realny sukces tutaj dla tego zespołu, dla tego osiedla. Bo no nie mówię, muszę powiedzieć, że początki nasze były ciężkie, jak każdego zespołu. Przegrane, przegrane, jeszcze raz przegrane, a później to taki wielki sukces dla takiego amatorskiego, był dosyć młodego zespołu, trzeba było powiedzieć, bo miał wtedy chyba 6, może 7 lat. Także ten awans był taki chyba najbardziej spektakularny wtedy, a później jeszcze mogę powiedzieć, rok później był Puchar Polski, na którym dotarliśmy do półfinału na szczeblu podokręgu i przegraliśmy dopiero z Siarką, która aspirowała wtedy do drugiej ligi. Także to też taki sukces.
Jestem jednym z założycieli i jestem członkiem w zarządzie, który przez 30 lat działa. Byłem też w pewnym okresie czasu prezesem tego klubu, ale tutaj teraz takie ukłony ku pierwszemu prezesowi świętej pamięci Mariuszowi Hacasiowi i drugi, który to był Krzysztof Tracz. I od niego takiej jakby inicjatywy powstała nazwa Koniczynka Ocice.
Jubileusz był wyjątkowy nie tylko dla klubu, ale także dla prezydenta Tarnobrzega Łukasza Nowaka, który formalnie wciąż jest zawodnikiem Koniczynki Ocice. Przez wiele lat występował na pozycji bramkarza i gdy tylko mógł, pomagał klubowi na boisku. Choć teraz wolny czas ciężej wygospodarować, to w ramach jubileuszu nie odmówił sobie przyjemności wejścia na boisko.
Dzisiaj obchodzimy jubileusz 30-lecia Koniczynki Ocice, istnienia Koniczynki Ocice i rzeczywiście tak było, że tato jako jeden z współzałożycieli, następnie zawodnik tego klubu, oczywiście seniorski zawodnik. No, zanim idąc za tatą, zawsze, zawsze śledziłem jego działania sportowe, amatorskie działania sportowe, ale rzeczywiście był bardzo mocno zaangażowany. No i uczestniczyłem w rozgrywkach juniorów Koniczynki Ocice, to wtedy najpierw w Siarce, później akurat do Koniczynki Ocice juniorów i rzeczywiście no tak się to potoczyło. Oczywiście miałem jeszcze Po drodze kilka klubów tutaj, czy to było Baranów Sandomierski, czy na przykład Sobów, ale rzeczywiście no, Koniczynka w sercu od samego początku.
No myślę, że tutaj trzeba jasno powiedzieć, że funkcjonujemy przede wszystkim dzięki miastu, dzięki dotacjom z miasta, jakichś tam drobnych sponsorów i społecznym tutaj działaniom naszych mieszkańców i zarządu, bo to tak to głównie działa, czyli zespół ludzi, którzy starają się o to, żeby zawodnicy mieli co na siebie włożyć, żeby mieli takie podstawowe rzeczy, które służą do tego, żeby pograć piłkę. A że jesteśmy amatorskim klubem, no to musimy niestety korzystać, niestety albo stety korzystać z dotacji miasta. A do tej pory myślę, że każdy prezydent miasta na nas się jakoś tam zapatrywał bardzo dobrze, także musimy przede wszystkim podziękować włodarzom miasta za to, że dbają o te amatorskie kluby, takie jak nasz.
Pierwszym elementem świętowania był mecz dzieci. Nadzieje Koniczynki zmierzyły się z reprezentantami Akademii Piłkarskiej Siarki Tarnobrzeg. Następnie rozegrano turniej piłkarski z udziałem czterech drużyn. Zagrali Koniczynka Ocice, Oldboje Koniczynki, samorządowcy oraz zaprzyjaźniona z gospodarzami ekipa Nawoj Nawojowa.
No mnie jeszcze nie zdegradowano, jeszcze mnie postawili na bramce dzisiaj. Nie wiem, kiedy mi powiedzą do widzenia, ale to cała przyjemność jest być. Jakby nie ci tacy w cudzysłowie wariaci pod tym względem, to chyba to wszystko by już nie było, ale jesteśmy i tutaj takie wielkie ukłony dla prezesa Koniczynki, pana Marcina Ordona, który włożył ogromne serce. Tutaj zawsze była stworzona dobra atmosfera i na przykład zawodnicy, którzy od nas na jakiś czas odchodzili, potem specjalnie wracali, dlatego że powiedzieli, słuchajcie, dlatego przychodzimy, bo tu jest atmosfera. Jeżeli przez 30 lat ta atmosfera jest, no to coś to czymś znaczy, prawda?
Zawsze tutaj była świetna atmosfera, te 30 lat to niesamowite znajomości, prawda, które utrzymujemy do dzisiaj. Zresztą to widać po tym, co się dzieje na boisku i widać te relacje, które między nami wszystkimi zawodnikami są. Tutaj nikogo nie trzeba namawiać, jeżeli mamy jubileusz, czy to było wcześniej 25-lecie, czy teraz 30-lecie istnienia klubu, to wystarczy powiedzieć byłym zawodnikom, że coś takiego jest. Jak widać, ciężko jest rotować składem, jest tak dużo zawodników, którzy chcą w tym święcie naszym uczestniczyć.
Dowodem na dobrą atmosferę i rodzinny charakter drużyny jest wielu piłkarzy, którzy grają tu od wielu lat. To chociażby Łukasz Dziadura, Kamil Szczepanek oraz Piotr Krytusa. Obecnie Koniczynka Ocice gra w B-klasie, a w klubie z racji bliskości miasta i działalności Siarki Tarnobrzeg funkcjonuje jedynie drużyna seniorów.
Gram około 15 lat w tej drużynie. Naprawdę to jest rodzinnie wspaniała drużyna i same widać tutaj, ile tu osób uczęszcza na treningach i do meczy, także nie mamy nigdy problemów tutaj, żeby pozyskiwać jakichś zawodników. Mogę podać taki przykład, że Gramy non-profit, nie bierzemy żadnych pieniążków tutaj, jest naprawdę rodzinnie, tutaj zarząd cały spełnia, dogadza nam tutaj tak samo warunkami, że z miłą chęcią przychodzimy tutaj na treningi i spotykamy się w takim gronie. Rozbieżność wiekowa w tej drużynie jest od 16 do 40 paru, kilku lat, nawet nie, przepraszam, mamy jednego zawodnika, który ma 52 lata, także jesteśmy wszyscy na równej linii i traktujemy się naprawdę tutaj sportowo, zawodowo i jako koledzy.
No nie będę ukrywał, że sport był zawsze bliski mojemu sercu i tego typu działalności, one wpływają na rozwój oczywiście taki młodzieży wcześniej, prawda, seniorów, juniorów i to jest bardzo istotne. Oczywiście no nie każdy wybiera drogę piłki zawodowej. Mamy tutaj też wielu takich niespełnionych zawodników, którzy w swojej drodze wybrali jednak inne działalności, ale ta piłka cały czas jest im bliska i jest to odskocznia od dnia codziennego. To jest naprawdę wspaniałe, że ludzie chcą, gromadzi się tutaj młodzież. No zdecydowanie chyba lepiej, żeby młodzież też nie siedziała w domu, tylko jednak trenowała i uczestniczyła w rozgrywkach takich lokalnych klubów osiedlowych.
W ostatnich latach warunki w klubie mocno się poprawiły. Jest oświetlenie, nowe ławki rezerwowych, a przy boisku są trybuny z prawdziwego zdarzenia. Choć jest jeszcze wiele do zrobienia, to w porównaniu do początkowego etapu działalności wiele się tu zmieniło. Jak powstawanie klubu wspominają zasłużeni działacze?
To było tak, boisko, klepisko. Tragiczne, no ale na to tyle nas było stać, niewielu zawodników, ale oddani sercem. Tam nie było, nie czekaliśmy na to, czy przyjedzie po nas autobus, czy przyjedzie ktoś tam nas weźmie, tylko w jakiś tam sposób wszyscy jeździliśmy, próbowaliśmy się dostać na jakikolwiek mecz. Więc oddanie sercem w całości do dnia dzisiejszego i ci właśnie, którzy są dzisiaj tymi oldboyami, którzy rozgrywamy, to to serce ich bije ciągle w tej Koniczynce, dlatego jest tak, jak jest.
Było wielu oponentów w Ocicach, którzy uważali, że klub niepotrzebny, ale grupa młodzieży, grupa mieszkańców po prostu się wręcz uparła. Pracy tu kosztowało strasznie dużo, bo to było pastwisko, doły, nie było szatni, tu wypożyczali szatnie po takiej byłej piwiarni pana Małka. Ja załatwiłem tą szatnię, jak może pamiętacie, to na Piłsudskiego był ten budynek. Ogrodziliśmy to. Przede wszystkim młodzież nie stoi pod budką z piwem, tylko gra. Większość tych aktualnych piłkarzy to są mieszkańcy miasta Tarnobrzegu. W Ocic to jest mało. Ale czy to ważne? Ważne, że grają. Myślę, że jest jakaś zasługa nas wszystkich, że możemy się pochwalić tym, co Państwo widzicie.
Gospodarze okazali się mało gościnni i wygrali jubileuszowy turniej. Podsumowaniem jubileuszu tradycyjnie były nagrody i wyróżnienia. Wręczono m.in. odznaczenia Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, nagrody Podokręgu Piłki Nożnej w Stalowej Woli oraz wyróżnienia przygotowane przez władze klubu. Nagradzano zawodników, działaczy oraz przyjaciół Koniczynki Ocice.
Nagrodę specjalną z okazji 30-lecia sędziowania meczów odebrał Ryszard Bogacz. Czego można życzyć drużynie z tarnobrzeskich Ocic?
Naszym sportowym celem no przede wszystkim jest powrót do A-klasy, bo po to gramy, żeby jakiś ten drobny sukces był. I to taki jest sportowo największy nasz cel. Jeśli chodzi natomiast o takie sprawy gospodarcze, no to czekamy teraz na szatnię, bo też już jest od pana prezydenta obiecane, że będzie, chyba już jest po przetargu. No i takim największym celem to chcielibyśmy boisko, żeby to było takie naprawdę z prawdziwego zdarzenia, czyli z nawodnieniem, z odwodnieniem.
To życzę Koniczynce jak najszybszego awansu, bo ta drużyna i ta młodzież, która w tej chwili też tam gra, zasługuje na to, żeby grać w wyższej klasie rozgrywkowej. Teraz się nie udało i mam nadzieję, że ten sezon, który się za chwilkę rozpocznie, to będzie ten sezon, kiedy po jego zakończeniu będziemy mogli cieszyć się awansem do A-klasy, a jeżeli chodzi o kwestie infrastrukturalne, to oczywiście, żeby powstało tutaj w niedługim czasie boisko z prawdziwego zdarzenia. Tu jest klimat piłkarski, tutaj jest klimat zawodniczy, bo proszę pamiętać, że tutaj zawodnicy grają za darmo i zawsze tak było.